Gdybyś miała strzelać, ile masz opinii?
Kurczę, nie wiem, może z 10?
27.
O matko! Pan Łukasz. Moje wyobrażenie na temat księgowej zostało zburzone w pozytywny sposób przy kontakcie z panią Alicją. To fajnie, że zostało zburzone w pozytywny sposób. Komunikatywność, dbałość o klienta, wiedza, zawsze chętna do pomocy. Nie można być lepszej księgowej. Wow, to strasznie miłe, co pan Krzysiu napisał. Rewelacja, aż zaraz się tutaj wzruszę po prostu. Możliwość uzyskania odpowiedzi na wszelkie pytania o każdej porze znacznie ułatwia współpracę, polecam. <laughs> No, od tego jestem, muszę mieć wiedzę na różne tematy. Wszystkie informacje na przykład o potrzebnych dokumentach są konkretne i zrozumiałe dla mnie jako osoby nie znającej się na księgowości. Jestem bardzo zadowolona. Tutaj chyba moja pani Agatka. Taka fajna bardzo klientka sympatyczna, która miała faktycznie problemy i odkręcałyśmy dużo rzeczy, ale wszystko się udało. Za każdym razem, kiedy potrzebowałam pomocy, odpisywała mi cierpliwie na maile. Jest osobą profesjonalną i godną zaufania. To jest też ważne, żeby do tych klientów odpisywać cierpliwie. I też zauważam, że ci klienci są wdzięczni za to, że mamy do nich cierpliwość i że potrafimy kilka razy wytłumaczyć daną rzecz. To mam tak fantastyczne grono klientów i tak wspaniałych ludzi, którzy doceniają w ogóle, ja widziałam tylko jakieś 4 opinie, a te, które teraz czytałam, to w ogóle dla mnie takie zaskoczenie, że polecają mnie, że są naprawdę zadowoleni z tej współpracy.
Czyli można powiedzieć, że jesteś księgową z polecenia.
Z polecenia, <laughs> dokładnie.
<laughs>